Czy jesteśmy gotowi na Euro? Z 8 stadionów gotowych jest 7. Czekamy na Narodowy w Warszawie. Polsko-ukraińskie obiekty są drogie, ale nie najdroższe na świecie. W pierwszej czwórce najbardziej kosztownych stadionów świata znajduje się tylko Stadion Narodowy. Koszt budowy jednego miejsca o ponad 3000 euro mniejszy niż stadion Wembley. Czy jesteśmy gotowi na przyjęcie największych gwiazd europejskiego futbolu? Tak, widząc, jak szybko reprezentacje bukowały sobie miejsca w Polsce. Niemcy, Dwór Oliwski, Hiszpanie, Gniewino, Anglicy, hotel w centrum Krakowa, Portugalczycy, obiekt 30 km od Poznania.
Kończymy rozmowy z drużyną Portugalii. Bardzo mi się hotel Remes podoba.
Czy piłkarsko jesteśmy gotowi na wyjście z grupy? Wiele nam wyjaśni grudniowe losowanie w Kijowie.
Didn't want to go out. It was Greece.
54 minuty i wszystko będzie jasne. Kto z kim i kiedy.
Greece.
Autorami całej ceremonii są ludzie z UEFA i cały scenariusz jest dosyć ściśle co do sekundy opracowany, więc nie ma zbyt wiele miejsca na improwizację.
2 grudnia będziemy też wiedzieć, jaką piłką gwiazdy piłki będą strzelać gole na Euro. Ponoć ma być szybsza i dynamiczniejsza od mundialowej Jabulani.